Hej, co się stało? To przez to, co się stało na wrotkowisku?
Mm.
Tylko spokojnie, wszystko będzie dobrze.
Mam nadzieję. Chodzi o to, że ja już nic nie rozumiem, bo przecież wszyscy tak samo uwielbiają tańczyć na rolkach.
Słuchaj, Simon, to bardzo proste. Są osoby, które za bardzo rozmyślają. A wiesz, czemu tak jest? Bo nie wiedzą, czego chcą. A kiedy ktoś wie, czego chce, idzie i to osiąga.
Tak, ale czasem zdarzają się przeszkody.
Tak, jasne, ale jest dużo sposobów pokonania każdej przeszkody. Ja na przykład zawsze dokładnie wiem, czego chcę. A ty wiesz, czego chcesz?
Chodzi ci o konkurs?
Nie, znaczy tak, o konkurs i o inne rzeczy. Myślałeś o naszej rozmowie?
Daniela, nie chciałbym cię zranić. Serio.
<laughs> Jasne. Y, nie szkodzi. Nie, nie, nic się nie stało, Simon. Ja dokładnie wiem, jak mogę sprawdzić twoje uczucia, tak?
Luna,